Un poquito de benzina para tu lindo que Juanito el mecano está completamente turbo para que quieres el mejor. El mejor.
Dobra, tutaj widzę, że winda nie działa? A nie, chyba działa. Ale najpierw pójdę tędy. Tutaj mamy nasze drogie skarby. I tutaj jeszcze co mamy? A, to mamy. Łops, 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 łops. Chyba mnie coś kopnęło.
Okay, if I want to avoid getting a shock, I'll have to cut the current first.
Pierw odciąć. O, proszę bardzo. <laughs> Kopnęła i po sprawie. Szybko, dawaj, weź. Dobrze, mamy bezpiecznik. Zobaczymy, gdzie się przyda. Przy windzie, widzicie? No i teraz działa winda. No to użyj. No zobaczymy, gdzie nas zaprowadzi ta winda. Jeszcze nas złapią czy coś. Dobra. Jakieś duże pomieszczenie. Op. No, ładnie. Ej, no wzięliby ten. Kurczę, patrzcie w ogóle. Jak się zbliżam, to tarczę włączę. A, dobra. Tak, no. Kurde, no, jak to teraz zniszczyć? O rany, no. Znowu jakieś pułapki, problemy. Zaraz, a dokąd prowadzą te przejścia? Nie w tą, w tą. Prawo, chwilę na dół. Tak jedno. A to po naszej prawie, a prawej, a po lewej. Jakieś pomieszczenie chyba. Tam prosto będziemy musieli wejść. Zobaczymy, co tutaj jest. Ups, oh fuck. Shit. <laughs> Shit. Wyczyszczenie strefy. E, co się dzieje? O, a tak z daleka mogę? E, pff, nie mogę. Tajemnica obrony, spalenie węgla wodorowe, coś tam, coś tam. Dobra, wezmę się może uzdrowię. Może nie tym, bo wszystko wykorzystam, żeby się uzdrowić.
Kurde, jak ich wziąć? Kurde. <laughs> Próbuję jakoś wykorzystać ich przeciwko sobie. No, tylko ta kamera nie pomaga, no. A to nic nie daje. O, teraz to... On się odsłania po strzale. Dobra. To przejście mamy już oczyszczone. Teraz jeszcze tamto rozwalimy. O, rany, rany. Dobra, tutaj coś mamy. O, uzdrowienie. I Starkost. Tamtędy nie przejdziemy, bo tam gościu stoi, to lecimy tędy. Gościu, który nas złapał prawie. Tędy, tędy, który gdzie dojdziemy. O, tam jest kryształ. Ale widzę, że tam jest inne wejście. Pewien tym.
Unmarked shuttles. That's how they transport the victims.
A, widzicie. To co, miny? Dobra, to już wiem, jak przewożą ofiary. To trzeba by się jakoś przemknąć. Ups, ups. O, o kurde, ile ich tu jest? Czterech? No co wy gadacie? Trzy, cztery, cztery. No jak ja mam to przejść? A ci dwaj stoją. Dobra. O, teraz by było dobrze lecieć. Zanim, zanim musimy iść, bo i tak będziemy ukryci przy rurze. To tamten nas nie zauważy. Ten po prawej. Ten co podszedł, to teraz zanim musi iść.
Fuck, fuck. Oh shit. Dobra, już po ptakach. No i na hita nas to to jest w ogóle, nie wiem, jakoś, jakoś chyba nie da za bardzo <laughs> przejść.
Unmarked shuttles. That's how they transport the victims.
Jakby tak ustrzelić jednego gościa, może by coś to dało. Dobra, teraz spróbujemy tam wejść w tą dziurę, co tam jest. <laughs> Udało się. W ogóle widział nas przed oczyma, <laughs> przed oczyma i powiedział, że nic. Dobra, to mamy wyłączone. Co tutaj mamy? Starkox. Kurde, co z tą kamerą, no? No i perła. Dobra. Mm, tędy nie przejdziemy. To trzeba by jakoś w tamtą stronę. Chwila. Musimy poczekać, aż tamten z jaką stronę będziesz. I tam jakoś. Szybko, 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 szybko. Fuck. O, rany. No. A było blisko. Dobra, jesteśmy tutaj. No nie no. No. Już tam jakąś bombę rzucili czy coś. Dobra. Teraz na... O, no fajnie. Czyli teraz nie możemy iść. Musimy jeszcze poczekać. Wystaw nogę, Jade. Niech cię zobaczy. <laughs> No. W ogóle, że gościu nie zobaczył nic. Oni są naprawdę tacy jacyś nieokrzesani. Dobra. Na razie sprawdzę, jak tam. Tamtym, nie. O rany, teraz będziemy czekać na milion okazji, żeby się tam przedrzeć. To już skradanie na wyższym poziomie tutaj. Teraz zobaczymy. Nie, nie uda się.
O, fuck. O rany, udało się. Przejdziemy tędy? <laughs> O rany. Tędy też jest przejście. A, tutaj są drzwi. Ale to sobie jak coś to drogę powrotną załatwiliśmy. Załatwiliśmy. W razie czego. Ups. <laughs> O rany. Dobra, otwieraj. Dobra. O, udało się. Jest jakiś zapis. Tutaj mamy jakąś skrzynkę. No to sobie odepchniemy to. Tutaj znowu będzie trzeba wyłączyć. A ta stacja M-dysku pomimo braku prądu działa, ale co tam. E, dobra. Teraz tutaj. Tak. Północne skrzydło, okej. Coś jest. Aha, wyłączy się wtedy ten. Ups. O rany, prawie minę zepchnąć. A, dobra, to tam jest przejście. Czyli musimy kopnąć, lecieć po ten. Po, po, po bezpiecznik. Z głowy mi wyleciało, jak to się nazywa. Szybko, no bierz. A widzicie, i teraz tam nie działa bariera gdzieś. Tylko gdzie? Mm, rany. Dobra, chyba tam dalej, bo tam jeszcze nie zwiedziliśmy. No, widzicie. I teraz możemy jechać dalej.